Hej, siema wszystkim, tu Kamruz. Witam was w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w S.T.A.L.K.E.R. Cień Czarnobyla. Jesteśmy głodni.
Wolni stalkerzy, weterani i łowcy.
<laughs> Musimy odebrać nasze przedmioty.
Dołączcie do powinności.
Pak, pak, pa, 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 take all.
Ochrona świata przed złem zony to nasz wspólny cel.
Okej, nasze artefakty. Dajmy sobie tą kurczę. Jeżowca. Nakładka kuloodporna. Nie, dwa razy zdrowie. Tak, jesteśmy zdrowi jak, nie wiem. Jak śledź. Mm, co tutaj zjeść? Rozkmina. Rozkosz turysty, dietetyczna kiełbasa. Zjemy sobie chleb, dwa razy kiełbasę i to wszystko. Co mamy teraz z... Uhu! Randomowo kliknąłem N. W tym... Mamy noktowizor! Ale zajebiście. Nie będziecie wreszcie płakali, że jest za ciemno. Znaczy teraz i tak mam zamiar używać nowych kodeków. Dobra, co mam zrobić? Zwróć karabin łowcy w barze. Super, gdzie on jest? Dostarcz klientowi obiecany. Chodźmy zobaczyć. A nie, tam sprawdzaliśmy i nic nie było. Zadania. Zakradnij się do bazy. X osiemnaście. Znam jakiegoś protipa od widza, nie pamiętam jakiego. Gdzie my jest? Odsuńmy trochę to. Czemu nie mogę tego... O, dobra. Gdzie jesteśmy? Jesteśmy tutaj, czyli musimy iść tu. Przejdziemy <clears throat> do wysypiska i następnie na prawo. Broń członka powinności, może jest gdzieś bliżej. Jest w sumie niedaleko. Będzie prawie, że po drodze. Znajdź karabin rodowy. A tu jest blisko. Ale trzeba przejść tędy. Kurde!
Stalkerze, chroń świat przed zoną.
Odszukaj ducha.
Dołącz do powinności.
Dobra, wiecie co? Znajdziemy ten karabin... Nie ten. O, tą broń. A potem się szybko wrócimy. No dobra.
Wolni stalkerzy, weterani i łowcy.
Czyli teraz na dół.
Dołączcie do powinności.
W takim razie ja zastopuję, żeby was nie zanudzać podróżą. Zobaczymy się, jak będzie coś ciekawego.
Ochrona świata przed złem zony.
Hej, jesteśmy z powrotem. Jednak postanowiłem, że oleję tamtą broń. Jakoś straciłem ochotę...
Czekaj, sukinsynu, zaraz sobie swój mózg pooglądasz. Błagam, nie zabijaj mnie. Twojego partnera zabierają do opuszczonej fabryki. Tylko tyle wiem, przysięgam.
To jest nasz.
Dobra, gnoju, daruję ci życie, ale nigdy więcej nie pokazuj mi się na oczy.
To bandyta.
Ej, stary, podejdź no tutaj. Pomóż nam, chcemy odbić kumpla tym draniom. Za mną, znam świetne miejsce na zasadzkę. Odwdzięczę ci się za pomoc. Powinność spłaca długi.
Okej.
Nie mogę go zabić! Jest.
Пацаны!
Paca, nie, ja nie jestem taki dobry. E, mniejsza, nie wiem, o co chodzi, ale idę za nim, dostanę jakąś nagrodę. Mamy odbić chyba jego kumpli z rąk bandytów dla powinności. Wracając, tamtą broń olałem, gdyż spotkałem paru bandytów, jakoś straciłem na nią zapał. Nie chcę marnować amunicji. Skoro idziemy do jakiejś podziemnej bazy. Coś tu grzechocze. Zróbmy, zróbmy save'a. Ale fajne bagienko. Wow! Elektryczne, tak. Grę mi odrobinę ścina. A to tak zawsze jak odpalam nagrywanie, potem się jakoś stabilizuje, albo ja nie zwracam uwagi, nie wiem. Użyjmy naszej nadprzyrodzonej zdolności wytwarzania nieskończonej ilości śrub i porzucajmy w tego typa, bo nam się nudzi. Ha! Ty, odbiło się. Heja! No dawaj, jeszcze raz. Heja. O, drugi raz. Nasze moce stają się coraz potężniejsze. Teraz potrafimy odbijać śruby od ciała członków powinności. Okej. Czyli dopiero teraz nam zaliczy. Artefakt! Tak, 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 tak. A, my mamy tam iść.
Schowaj się po drugiej stronie drogi. Wkrótce tu będą. Strzelaj, jak ja zacznę.
Okej. Zobaczmy, co dostaliśmy. Opis. Skrętak. A może to mniejsze. To jest drugi. Nie, to jest anomalia. Dobra, kampimy się. Idą, widzę na mapie. Powinni nie dawać tego na mapie, tak z zaskoczenia, żeby było. Mniejsza. Jestem gotowy.
Nadchodzą. No to jedziemy.
Niech przejdą, niech przejdą. Będę miał lepszy cel. O tak. Kuku, motherfucker. Jak ty zaczniesz, powiadasz? Zacznę. Jej, wykonane, to było łatwe.
Nabój, dzięki przyjacielu. Kurde, już się żegnałem z życiem. Podziękuj temu stalkerowi, to on mi pomógł.
Hej, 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 nie ma za co.
Dzięki, Chodź tu, pogadamy.
O, ma artefakt. Aj, się zgadza. E, z tobą? Dostałem celownik P S O jeden, dobrze. Pewnie ty znasz tą okolicę. Tylko wy... Hmm, tylko wy dwaj poszliście na zwiat, bo jeszcze jeden koleś roga, sam już nie wiem, gość zniknął i nie mam do niego żadnej wieści, będę musiał go załatwić. Lol, nieskończoność. E, pewnie znasz dobrze okolice coś ciekawego. Na północy sobie dwa...
Co się dzieje w tej fabryce? Fortu, no. Wow, trzeba ogarnąć. Mhm. Dzik? Skąd znam ten, tą, ten nick? Coś więcej o obozie. On ma jedną część tego no, klucza do fortu Nox. Muszę ogarnąć. Eee. <laughs> Zaczyna padać, nie fajnie. Handel? Sprzedam ci meduzę. Okej, no to w sumie wszystko, rozumiem, dzięki. Ja sprawa zacznę we mnie powiedzieć, trzymaj się. I dostaliśmy ciekawe info i jakiś nowy pistolecik. Muszę ogarnąć, czy jest... A, my ten mamy. <laughs> Dobra, weź wyrzuć. I co to jest? Mogę to dodać do tej broni? Woo! Ja pierdolę! Patrzcie, noktowizor, wszystko. O! Dobra. I teraz pytanie. Obóz bandytów to jest chyba... Wejście do laboratorium. Mamy tam iść, ale tu jest jakiś obóz bandytów. Tu jest dzik. Tu jest rura. Chodźmy po dzika najpierw. Ja chcę tą, tą połówkę klucza. Chcę wejść tam. Udało się. Hello. Okej. Jest pewnie skrytka, do której nie mamy dostępu oczywiście. Opa, dobra. No to idziemy do obozu bandytów. Mamy teraz całkiem niezłą spluwę. Jaram się niesamowicie. Teraz możemy z dalekich dystansów ich bez problemu rozwalić. Mam jeszcze ulepszoną celność tej broni, chyba, no. Oczywiście. Dobra, idziemy. Tu jest dzik, tu jest tunel. A w ogóle po co te tunele? Ogarnij. Zakradnij się do bazy. Weź od... A, my mamy go wziąć. To jest cel naszej misji. Znajdź wejście do laboratorium. Znalazłem. Mniejsza. Chyba potrzebujemy klucza do wejścia do laboratorium. Dobra. Myślałem, że coś pobocznie zrobimy. Takie rozczarowanie. Dobra, idziemy. Po cichutku biegiem. Głupio by było, gdyby nas zauważyli. Dlatego się rozejrzyjmy najpierw. Z granatem w ręku. Benzyna. Tak, tak. Nic nie widzę. Dobrze, że jest burza. Nie wiem, czy to ma jakiś wpływ na grę, na gameplay, ale normalnie by nas było gorzej słychać.
Nikogo nie ma na straży. O. Ktoś wykrył. Neutral? No i tyle było ze skradania. Wykorzystajmy nasze nowe cacko. Mogę to jakoś przybliżyć? Nie mogę. Szkoda. I ja. Tam jest dwóch. Nie ma skradania się. Jeden umarł. Nie, nie umarł, udawał martwego. Skurczybyk. Celność nie zachwyca mimo tego. Może za dużymi seriami strzelam? Nie no, raczej nie. God damn it. O, zabiłem! Hej, hej, hej. No, on jest martwy. Dwóch martwych, tam było trzech. To right. Dobra, niech się kogoś wy... O właśnie, o to mi chodziło, o to mi chodziło. God damn it. Fuck. A, on ma shotguna. Z tej odległości mi gówno zrobi. Mamy na lekkie zadrapanie, nie będę marnować apteczki. Znaczy bandaży. Dobra, tam nikogo nie widzę. Jak mam tutaj wejść? Przez tą bramę nie wejdę. A może bym jakbym to rozwalił? Mogę nożem? Mam shotguna. To będzie... No, marnotrawstwo. Dobra, pistolecik, zaraz możemy do niego amunicję. Tędy raczej nie wejdę, nie? No. Tędy nie wejdę.
Pomocy.
Tu jest jednak jeden z naszych.
Chłopaki, pomóżcie, zaraz będzie po mnie.
Rozmawiaj. Hej star, pomóż mi, jestem zwiadowcą powinności, pomóż się wydostać, spróbuję. Dobra. Chodźmy, chodźmy go uratować, zanim już zemrze. Jak tutaj wejść do cholery jasnej? Naokoło chyba trzeba przejść. Szybko, zanim go zabiją, goddammit. Gdzie tu jest wejście? Walić te skradanie. Gdzie? Ktoś tam jest jeszcze. <laughs> Wyjebany na gościa. On jest na górze. Jestem ciekawy, co tutaj koleś robi. Kurwa mać. Jebana pijawka. Przeładować szybko, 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 szybko. Jadłodanie co zrobiłeś, szmaciarzu. Nie podejdę do niego. Jolo? Jolo!
Skąd ona się tutaj wzięła? Sukinsyn! Wal się, wal się! Jest! Haha. Szmata. Dobra, gościu. Przyszedłem cię uratować. On jest martwy? Dobra, zabieramy żarcie. Widać, że... Daj mi apteczkę, dobra, masz.
Выручайте! Кто-нибудь!
Dzięki, stary, ocaliłeś mi skórę. Jeśli pożyję wystarczająco długo, spróbuję oddać ci co... Działo Gaussa, jedyne osiemset. Miałem zamiar go kupić, a po kolana w górę. Wiesz, jak... Więc jaką masz kwotę, to nie zwlekaj. Dzięki za informację.
Сначала оружие убери, тогда и разговор. Э, нет, убери ствол, тогда...
Dobra, chodźmy. Działko Gaussa. Ciekawe, co to jest. Schowek. Boże, ta pijawa. Aż dziwne, że go nie zażarła wcześniej. Dobra, chodźmy ratować tamtego... Brawo. Typa. Straciłem tyle amunicji na nią. Dwa magazynki. God damn it. Dobra, idziemy. Od tej strony. Co mogą być? Jak znajdę kolejną pijawkę, to się wkurzę. Dobra, już mnie znaleźli. O, to tam niezłą ten. Ale wolę... No, zacięła mi się broń, naprawdę? Dobrze, że nie walczę z pijawą. Ha, jak broń poskoczyła. O, kolejny. A, shotgun. Z shotgunem sobie możesz. Ja mam broń na odległość. Korzystajmy z tego. To jest dobra kampa. Ten celownik to jest... Coś pięknego. Po prostu stoję sobie i wybijam każdego po kolei. A, misja. Żebym go zabił? Eja, eja, eja. Strzela do ściany, olejemy go. Tam jest zejście na dół. Miałem uratować tego kolesia. Chyba też z powinności, nie pamiętam już. Au! Nie bij mnie. Wow, gość tam spadł. Opa. Ej, to boli. Jak mam w nie jego trafić? Nie wiem, ale... Weźmy sobie granat. I wyrzućmy. O, ktoś biegnie. Nic nie widzę. Nie, to jest zły pomysł.
Tu jesteś! Ziomek, schodź. Pał. Pięknie. Weźmiemy sobie to, to. Au. Pod tym? Nie. Od tej strony będzie lepiej gówno widać. Pieprzony krzak. Eee. O, teraz jest pięknie. Ha, dostał z serii. Lekko krwawimy, ale to... Co no. Fuck. Dobra. Jest dobrze. Weźmy to. Rozładuj. Dobra, weźmiemy to. Można strzelać. Teraz problem, jak że jak wychodzę, to nie mam broni wyciągniętej. Przeszukamy tutaj jeszcze zwłoki. Okej. Broń. Warto brać i rozładować, wyrzucić. Jeden jest chyba na budynku. Był w środku to. Wow, artefakt, to ten do życia, nie? Sprzeda się. Chodźmy, weźmy ten klucz od dzika, potem uratujemy tamtego typa. Pytanie, gdzie tamten jest? Samochodzik. Hello. Był tutaj gdzieś. Był. <laughs> Dobrze. A. Tu jest gdzieś skrytka. Gdzie jest dzik? Dzik jest tutaj. Musimy na górę wejść. Dobra, chodźmy. Hello. Nic.
А, суки!
A, suki. Eł. Dobra. To było szybko. On jest tu. Tamte ciało gdzie zniknęło? Spadło tu. Tu była jego broń. Szybko sprawdzimy. Wyrzuć to gówno. Jesteśmy w obozie bandytów. Co robimy? Sprawdzamy, czy broń ma amunicję. Boże, ile tego promieniowania. Hello. Jest. Dobranoc. Double kill. I... Ej. Woda. Mam nadzieję, że to pomogło. To to? Nie wychodź mi coś. Boże, myślałem, że tak się pojawi. Rozładuj. Dobra, to jest lepszy stan.
Nic nie ma? Okej. O, to jest fajna kampa. On jest pewnie na samej górze, znając życie. Wow, ale zniszczony budynek. Podoba mi się. To ma swój urok. Boże. Ah! Omlet! Ktoś strzela, nie będę teraz przeszukiwać ciała. Hello, hello. Dobra. Może jednak. Ile notatek? Jakieś pewnie same skrytki, ale... Mam iść tam. A, tędy. No ska! Hop! Słyszałem. Przeładowałem. Z góry mamy go zdjąć? Dokładnie. To był chyba nasz cel. Ktoś nas jeszcze strzela. Rozejrzyjmy się dokładnie. Widzę. Dziękuję, że się schyliłeś. Broń się zacięła, akurat go zabiłem. To się nazywa wyczucie. Mhm. Na razie jest strasznie łatwo. Cieszę się z tego powodu. Tylko wkurzające jest to, że nie da się skradać. Mogłem tam zeskoczyć na Rambosa. Dobra! Nieważne. <laughs> To było zamierzone. Czy on... Nie. Teraz znaleźć nasz cel. Może jednak on żyje. Nie no, zabiliśmy. Wow, ich nie zabijaliśmy. A może? Nieważne. Upijmy. Zbieramy ich do czysta. Ale granatów. Dobrze, lubimy granaty. Napoje energetyczne. Ej, nie, zabijaliśmy ich. Dobra. Wyrzuć. Wow! Hehe, unik. No, gdzie? Tu. Się skampił. No, wychyl dziubek. Tak. Przejdźmy tutaj. Słyszę bieganie, nie wiem gdzie. Czy słyszę oddech po bieganiu. A tutaj. What the fuck? Au! Skąd ty się tu wziąłeś? Wziąłeś. Ich jest coraz więcej, oni się respią? Boże, ich tu jest pełno.
Wszędzie przeciwnicy. Dobra. Przydałoby się w końcu coś zrobić konkretnego. To jest blisko. Dobra, weźmiemy od niego ten klucz i spieprzamy. To nie tu. W szafce jest? Gdzie to jest? Stoję w tym... A, na górze pewnie. Mhm, mhm, mhm. Jakim cudem byłem tutaj wcześniej, was nie było. Au. Oni się ciągle respią, spieprzamy. Tylko gdzie jest ten typ? Tutaj? No i się zacięłem. To jest ten koleś. Ich główny boss. Wszystko. Dobra, był. Szybki lód. Co to jest? Krwawienie minus sto trzydzieści trzy procent. Oparzenie. Wow, śluz. Podoba mi się. No może ładnie działać z tym. <laughs> Ale wolę mieć więcej życia. Łódka! Ale tym razem sobie podziękujemy. Wywróć. Wywróć. Ta broń mi się zacina. Ile ona ma wytrzymałości? Trochę spadnie. Mam nadzieję, że to nikt nie, się nie zasadzi. Radio! I chleb. Hello? O! Wezmę. Wow. Zamknięte drzwi, okej. Pewnie będzie miał klucz. Nikt nie idzie? No i nie ma tego. Był koleś, nie ma klucza. O co chodzi? Dobra. Niby wziąłem. Dobra, pewnie trzeba było przeszukać ciało. Racja, prawda. Pobieg. Lista. Boże, ile tego czytania. Weź to. Nie powiodło się zadanie zabić stalkera. Jakieś proszę. Dobra, co nam zostało? Mm. Wydostań się z bazy bandytów przez rurę i znajdź wejście do laboratorium. Dobra. Jak każą, to każą. A, bo tutaj jest. Mi... Powinniśmy jeszcze zagadać do tego typa, ale mi się nie chce. Wszystkich wybiliśmy, więc... Dobra. Pójdziemy jeszcze, czemu nie? Albo słyszę jakieś grzechotanie, jeszcze na pijawę wpadę, podziękuję. Raz się nadź... nad... natknąłem na to, nadźwignąłem, tak. Dobra, myślę, że przejdziemy przez tą rurę i za... Tędy.
Mam co do tego złe przeczucie. Ja nie lubię korytarzy. Naprawdę nie lubię ich. Mam mało amunicji. Jolo! Biegniemy, biegniemy, biegniemy. Jak na mi coś wyskoczy, to się wścieknę. To jest skryt. To jest promieniowanie, ale dobra, mamy dużo tego. Skrytka jest chyba potem. Nic się nie stało. O ty patrz. No dobra. To może jeszcze wejdziemy do tego laboratorium. Jest blisko. Mam dreszcze. Ciarki na łapie. Zawsze jak przechodzę przez korytarze. Korytarze w tego typu grach to jest zło. Mamy mało amunicji, a wchodzimy do jakiegoś laboratorium. Wróciłbym się i bym coś kupił. Naprawdę. Mam złe przeczucie, to jest tylko mało. Możemy przeładować na jakąś inną. Czym to się zmieniało? Y? Y w końcu. Ile tego mamy? trzydzieści pięć, to nie starczy. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Wrócimy się do barmana, kupimy amunicję dla pewności. Pa, pa.